Witam Państwa serdecznie. Niezwykły odcinek dotyczący sprawy Bośni i Hercegowiny, czyli Medjugorje. Najwięcej Polaków pielgrzymuje do Medjugorje. Polacy są tam na pierwszym miejscu. Wiele też osób jeździ do Mostaru, do mm, innych miast Bośni i Hercegowiny, szczególnie do Chorwacji. Najwięcej, jeżeli chodzi o e, pielgrzymów w całym Medjugorje. E, my jesteśmy na, na pierwszym miejscu. E, wiele osób odwiedza też wodospady Kravica, będąc w Medjugorje, i oczywiście, tak jak powiedziałem, Chorwację. U S A mówi o tym, iż w Bośni i Hercegowinie jest zamach stanu. Tak, to jest teraz, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i ta informacja jest szokująca. O co tutaj wszystkim, o, o, to, o co chodzi tutaj, te, te sprawy tutaj dotyczące Bośni i Hercegowiny rozgrywają się już od wielu lat. Chodzi tutaj przede wszystkim o skomplikowaną strukturę Bośni i Hercegowiny, dlatego że Bośnia i Hercegowina po pokoju w Dayton w dziewięćdziesiątym piątym roku, jak wiele osób wie, w Bośni i Hercegowinie była wojna domowa. Była, znaczy to, to, to można powiedzieć też i domowa, ale to była wojna, która zaczęła się w, jeżeli chodzi o Chorwację, o niepodległość Chorwacji, niepodległość
Na początku lajkujcie i subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwonek. To jest bardzo ważne, aby zbudować większą grupę odbiorców.
krajów Słowenii, rozpad Jugosławii i wtedy zaczęły się tam wojny. Serbowie dokonali wielkich zbrodni i Medjugorje, do którego jeżdżą Polacy, jest teraz pod znakiem zapytania, czy wszystko po prostu jest teraz bezpieczne. Ja wam powiem, o co chodzi, ponieważ zbliżają się wielkie dni, do Medjugorje będą pielgrzymować pielgrzymi z całego świata, a przede wszystkim, jak powiedziałem, Polacy, ponieważ nas, Polaków, jest najwięcej. Chodzi tutaj o serbskiego przywódcy Milorada Dodika, który został skazany teraz właśnie kilka dni temu, pod koniec lutego, na karę jednego roku więzienia i zakazu wykonywania funkcji politycznych. Stany Zjednoczone powiedziały, że jest to zamach stanu, na, jeżeli chodzi o reakcję Dodika, ponieważ e, przywódca Republiki Serbskiej, e, który właśnie stacjonuje w Banialuce, e, nie uznaje, nie uznaje sądów e, i oni już, e, czyli Republika Serbska chce się odłączyć, e, oni, czyli Serbowie w Bośni i Hercegowinie chcą się odłączyć od e, Bośni i Hercegowiny.
Więc jak mówi U S A, mówi też to partia S D A, nazywając to próbą, jest to zamach stanu według nich. Jest to S D A, czy jest to Partia Akcji Demokratycznej. Mówi w ten sposób, mówi, że za, za, zamiar zakazania pracy sądu i prokuratury Bośni i Hercegowiny, Rady Najwyższej Sądownictwa, Prokuratury oraz Państwowej Agencji Śledczej na terytorium, na terytorium Republiki Serbskiej na mocy niekonstytucyjnych praw us-, ustawy porządku w, konstytucyjnego w Bośni i Hercegowiny. Więc takie jest przesłanie, jeżeli chodzi o Milorada Dodika. Więc potem, po tej decyzji, kiedy właśnie przywódca Republiki Serbskiej przybył prezydent na posiedzenie sądu, gdzie został skazany, zostało to wszystko potwierdzone. Rada właśnie Republiki Serbskiej przybyła, przy, przybyła. No, zebrali się właśnie posłowie i przyjęli ustawę, zakaz pracy właśnie prokuratury oraz sądu i, Bo-, i Bośni i Hercegowiny oraz wysokiego szczebla na, te, na terytorium Republiki Serbskiej, czyli w Bośni i Hercegowinie. Jest to sytuacja bardzo napięta, jest to e, sytuacja niepokojąca dla wszystkich, którzy tam jeżdżą. Milorad Dodik został skazany przez sąd w Sarajewie na rok więzienia, jak powiedziałem, i dodatkowo zakaz sprawowania funkcji publicznych na sześć lat. Wyrok sądu nie jest prawomocny, jak powiedział Dodik, nie będzie się odwoływał. Więc czy należy się bać, że z tego wszystkiego będzie jakiś rozpad, że będą niepokoje, że wybuchnie ewentualnie niestety jakaś kolejna wojna na Bałkanach? Tego nie jest nikt w stanie zagwarantować. Dodik jest popierany przez Orbana, przez Vučicia, prezydenta Serbii, przez premiera Węgier, czy też przez Rosję. Zaś U S A oraz członkowie, prezydenci, także inni Bośni i Hercegowiny, ponieważ Bośnia Hercegowina nie ma jednego prezydenta, popierają tutaj pokój w Dayton, czyli są przeciwni, aby Republika Serbska odłączyła się od właśnie Bośni i Hercegowiny. Więc ta sytuacja, która już jest napięta od wielu, wielu miesięcy, ponieważ już informowałem o tym, iż media informowały poprzez chociażby, co mówił prezydent Ukrainy Zełenski, który mówił o tym, iż Rosja szykuje drugi front wojny właśnie na Bałkanach, aby zarówno na Ukrainie była wojna, jak i tam, na Bałkanach, w Bośni i Hercegowinie, jeżeli chodzi o odłączenie się Republiki Serbskiej od Bośni i Hercegowiny. Wszystko to w przededniu wielkiego dnia, który będzie osiemnastego marca, będzie miał objawienia Mirjana z Medjugorje widząca. To jest dzień dla tych, którzy nie jeżdżą na te objawienia, którzy nie wiedzą do końca, co to jest Medjugorje. Powiem pokrótce, w Medjugorje zaczęły się objawienia dwudziestego czwartego czerwca osiemdziesiątego pierwszego roku, sześcioro widzących. I osiemnastego marca właśnie Mirjana, jest to jedna z widzących w Medjugorje, która właśnie dwudziestego czwartego czerwca osiemdziesiątego pierwszego roku miała objawienie, ma widzenie Matki Bożej. I na to objawienie przy, przyjeżdża z całego świata bardzo dużo pielgrzymów, ale jak podkreślam, zawsze Polacy są od już wielu, wielu lat na pierwszym miejscu. Myślę, że tak samo będzie i teraz. Czy my możemy, Polacy, czuć się bezpieczni? Na razie tak. Tak się wydaje, że ta sytuacja nie jest na tyle tutaj zagrożeniem dla pokoju, iż będzie się coś działo. Wiele mediów, chociażby takie artykuły właśnie, które, jak co powiedziałem, że co mówi tutaj, co, co powiedziało U S A, iż jest to zamach stanu, nieuznawanie konstytucyjnych organów w Bośni i Hercegowinie przez Republikę Serbską w Bośni, jej przywódcę, prezydenta Milorada Dodika. Więc to wszystko, ten, ten, ta, ta sytuacja, to wszystko budzi na pewno szereg niepokojów. On już jest tutaj podsycany od rozpoczęcia wojny w Ukrainie, kiedy to, tak jak powiedziałem, prezydent Ukrainy powiedział, iż tak, mo- mo- może się coś takiego wydarzyć. To wszystko, mamy nadzieję, że to się uspokoi i nie będzie żadnych konsekwencji, jeżeli chodzi o tą sytuację. Sytuacja niestety nie jest łatwa, ale z Bożą pomocą na pewno e, myślę, to wszystko się, e, szczególnie jeżeli chodzi o Medjugorje, pozytywnie e, zakończy. Muszę tutaj powiedzieć na końcu, na koniec, że Bośnia i Hercegowina jest podzielona właśnie na e, trzy części, właśnie na Federację Bośni i Hercegowiny, Republikę Serbską i na dystrykt Brczko. E, dlatego stąd ta sytuacja, iż Medjugorje, gdzie żyją Chorwaci, jest właśnie tutaj, jeżeli chodzi o Federację Bośni i Hercegowiny, ale tak naprawdę jest to Mała część Chorwacji, jeżeli chodzi o Medjugorje, o tereny, które są obok, Ljubuški, tam żyją Chorwaci. Kawałek dalej, bo już w Mostarze ta sytuacja już jest odmienna, tam Chorwaci są w mniejszości, e, a inne narodowości przewyższają znacznie Chorwatów. E, tak właśnie e, zróżnicowana jest Bośnia i Hercegowina, gdzie mm, są różne narodowości, muzułmanie, Serbowie, Chorwaci, oni razem żyją e, e, właśnie w jednym e, państwie. Ja wszystkich pozdrawiam e, z tym przesłaniem. Pamiętajcie, e, relacjo- będę relacjonował tutaj na kanale osiemnastego marca widzenie Mirjany, ale także przed najważniejsze informacje, także o tej e, sytuacji. Także będę wspominał, co dalej z tą sytuacją, e, którą, e, jak podkreślały tutaj e, amerykańskie władze, jest to zamach stanu. E, czy ta sytuacja rozwinie się negatywnie, tego nie wie nikt. Ja myślę, że z Bożą pomocą, co powiedziałem, będzie po prostu dobrze. Do usłyszenia, pozdrawiam Was wszystkich. Lajkujcie, subskrybujcie, a też jeżeli możecie, wspierajcie kanał. Do usłyszenia jeszcze raz.